<clears throat> Witam, pora na filmiki z obróbki. Zaczniemy od krótkiego omówienia prac. Tak, tutaj mamy ładna ostrość, nieprześwietlone niebo, troszkę cieni, ale to bez problemu wyciągniemy. I naprawdę przyzwoity kadr, trochę mocno centralnie. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to było, bo ja tej statuły rzeźby nie zauważyłem. Fajnie, fajnie wyszło. Na to też nie zwróciłem uwagi. Ostrość też jest ok. Nie wiem, czy tak na wprost nie byłoby lepiej, chociaż ciężko powiedzieć. Ważne, że płytka głębia, że jest ładnie wyłowiony. Coś ciekawego z tego zrobimy. Tutaj taka trochę geometrycznych figur. Mamy tutaj ten trójkąt, tutaj mniejsze. No ogólnie tak niby to jest dach, niby to jest budynek, ale tak jakby skupiamy się tutaj na geometrycznych kształtach. No i całkiem fajnie, przyzwoicie to wyszło, chociaż tło troszkę jest mało rozmyte, ale ważne, że jest ostro. Jest przyzwoicie, całkiem, całkiem przyzwoity kadr. Tutaj to, co Ci już pisałem przy okazji innych zdjęć. Jak najniższa perspektywa, chociaż tu na szczęście byłeś całkiem daleko, więc jest nieco niżej, ale im niżej, tym lepiej. Zwierzaki najlepiej się fotografuje z perspektywy ich oczu. O, tutaj jest całkiem ciekawe ujęcie. Ostrość poszła gdzieś tutaj na tę 11, 12. No, naprawdę fajny, fajny motyw. Podszedłeś trochę inaczej do tego tematu niż reszta, więc ciekawie. Tutaj wszyscy fotografujący. Wszystko sfotografowane trochę przez te krzaki, więc tak inaczej wygląda, ciekawie. Myślę, że przyzwoite ujęcie tego klombu. No, takie nieźle jest. Tutaj, no tak troszkę detali. Te gałązki. Pamiętaj, że zawsze trzeba tak komponować ujęcie, żeby coś się wyróżniało. Coś było na pierwszym planie, coś było ostre, a reszta dawała nam tylko tło. Tutaj troszkę chaosu. Ciężko będzie, ale coś z tego wyłowimy, wyeksponujemy. O, tutaj podobnie, tylko bez ludzi. I deczko ostrość. A, bo ostrość jest tutaj dalej. Ustawiłeś ostrość bardzo daleko. I to troszkę przytniemy i wyeksponujemy, będzie całkiem nieźle. Tutaj z kolei wyszedł nam taki wzór z tych przyschniętych tych. Tu też przydałby się jakiś motyw jeden, który się wyróżnia.
Ale fajnie wyszło to jak, nie wiem, łuska na rybie, fala. Ta powtarzalność jednak coś ma w sobie. O, tutaj szerokie ujęcie. Jest ta fontanna i tutaj fontanna. Myślę, że spróbujemy to pokazać jakoś tak, taki płaski, szeroki kadr, coś a la panorama. Tu lilie. O, żabę widzę. Chwila. No, tu jest żaba. Ha! Znalazłem coś ciekawego. Więcej nie ma żab. Fajnie wyglądały te lilie, więc myślę, że no, troszkę przytniemy, troszkę wyeksponujemy i będzie całkiem ciekawy kadr. Tutaj fontanna i odbicie. Troszkę brak ostrości, ale nie jest źle. Taki skośny kadr. Nie wiem, czy będę to prostował. W każdym razie na pewno skupię się tutaj na tym środku, żeby nie pokazywać za dużo. A tu Ci wyszedł całkiem fajny portrecik. Babcia będzie zadowolona. Trochę się skrzywiła, ale ładne tło, bardzo rozmyte. To też dlatego, że byłeś dość daleko, ale nie na tyle daleko, żeby zwiększyć głębię ostrości. I zobacz, że to było przy maksymalnej ogniskowej, przy 85 mm. Trzeba się odsunąć, ale najbliżej jak się da, żeby postać ująć. No i widzisz, tło jest daleko, postać jest blisko, no i mamy ładną, płytką głębię. Tutaj już jest krótsza ogniskowa, byłeś pewnie w podobnym miejscu. I zobacz, postacie są ostre i tło już nie jest tak rozmazane. Nadal jest fajnie, jest fajna sytuacja, ale już jest trochę inaczej. Tam przede wszystkim celowałeś po skosie do góry, więc to tło było gdzieś tam, tamto drzewo. Więc to jeszcze dalej było niż tutaj. No i ogniskowa była inna. To ma duży wpływ na głębię ostrości. O, ta kopnięta fontanna. Troszkę ostrości brak, no ale jakoś to przytniemy, troszkę wyeksponujemy. Mimo wszystko wygląda ciekawie, choć zdania są podzielone. Tutaj trudny temat, bo tak, tu mamy ciemno, tu mamy bardzo jasno. I zazwyczaj właśnie to się przepala, a jak spróbujemy zrobić zdjęcie tak, żeby tutaj nie było prześwietlone, to tutaj jest czarno. Jeszcze dodatkowo wyłażą tam nam takie obwódki, to jest aberracja wokół tych ciemnych miejsc. I nawet jak próbujemy stąd coś odzyskać, to ten fiolet, niebieski, czy zależnie od obiektywu, to zawsze coś tam zostaje. Także trudny temat, ale mimo wszystko wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie, choć troszkę brakuje ostrości. Jednak dziwne, bo to jest 1/100. Chyba ci się ręce trzęsą.
O, ścieżka. Ścieżka już wygląda lepiej, chociaż nadal troszkę brakuje ostrości. Dziwne. 1/50. Coś ty za bardzo machasz tym. Bo 1/50 powinna sobie w zupełności poradzić. ISO jest niskie. Trzeba trzymać stabilnie. Tutaj jest 1/129, też szaleje ten telefon. Ostrość jest w miarę, tylko ponownie kucać. Fajne światełko, fajnie wszystko. Wszystko jest fajnie, tylko jest za bardzo z góry, to raz. Dwa, że jest za daleko. Patrz, zdjęcie jest wielkie, psiak jest mały. Troszkę się to przytnie, ale zobaczymy, ile się da. A tu mamy ciekawą kombinację. To są chyba... Podobnie to wygląda do wrzosów, ale nie wiem, czy to wrzosy, czy nie wrzosy. A tutaj jakieś inne listki i fajnie komponują się ze sobą. Zupełnie, zupełnie inna faktura, zupełnie inny kolor i tak przeplecione ze sobą. Naprawdę ciekawe. Kasztan. Nieco nieostry, ale z tymi liśćmi gałązka, myślę, że jak to ciaśniej nieco skadrujemy, to będzie takie wspomnienie jesieni dla wszystkich, no bo jednak zbierało się na jesień kasztany na plastykę, żeby coś z nich tam lepić. Każdy to robił w którymś tam momencie szkoły. Tu bardzo fajnie wyszło, pomijając sam budynek, nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda na jakiś dworek, pałacyk czy coś, ale niebo wyszło naprawdę fajnie. Trawa wyszła też taka pierzasta, no całkiem, całkiem sobie tutaj poradził ten aparat. Troszkę może dużo tego dołu, troszkę to przytniemy, ale naprawdę jest nieźle. No a tutaj to jarzębina, nie, to nie jest jarzębina. Nie pamiętam nazwy tego drzewa, ale koło szkoły nam rosły, właziliśmy na nie. W każdym razie troszkę brakuje tu ostrości, bo jednak zawsze pierwsze co się rzuca w oczy, to to, co jest najbliżej, jest największe. Musisz nacisnąć na ekran w tym miejscu i wtedy starać się już nie przesuwać, nie odsuwać, bo on niby poprawia w tym miejscu, gdzie przytrzymałeś, ale nie zawsze mu wyjdzie. Najważniejsze jest to, co jest w pierwszym tym. Spróbujemy coś tu jeszcze wyeksponować. Także zapraszam do dalszej części i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.